22. O, już. 23. Już. 24. Już. 25. Już.
Wczoraj ją znowu też.
6. 6. Już.
No, w zasadzie 7 już.
Która? Już. Kochana! Takie rzeczy się dzieją, działy. Wszystkie wytrzymywałyśmy.
Wytrzymywałyśmy.
<laughs> Kochana, ty wiesz, ile człowiek może wytrzymać, znieść?
Komuna? Kartki? Polio? Ołowica, co Fiat 126P?
No, no właśnie. To co? To nagle wy będziecie słabsze?
Słabsze. Tyle lat cicho siedzieć, to jest słabe.
Ja tylko mówię, żebyś nie robiła sceny.
A ja właśnie totalnie chcę robić z tego sceny! I będę! Dzień dobry, pani dyrektor!
Nie sika się we własne gniazdo.
Ja patrzę na ciebie i widzę mądra kobieta. Silna, wspaniała.
Ja, jako ja. To ja ciebie doskonale rozumiem. Ale mnie chodzi o generalną zasadę.
Dużo się zmieniło ostatnio, wiesz?
Nie tutaj.
To się zmieni.
Nikt cię nie poprze, zostaniesz sama. A jak egzemplarz spada, to zły znak. Ja wtedy mówię, a wezmę, przydepnę.
Na zaś.
No nie pierwsza, nie ostatnia.